Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive. I dzisiaj, słuchajcie, dostałem od widza pomysł, z którego skorzystałem, znaczy nie w pełni, na razie, na razie mamy początek, że tak powiem, tego, co będzie się działo dzisiaj. Mamy tutaj tak jakby okrąg, okrąg, w który musimy trafić, po pierwsze trafić oczywiście, to jest chyba najtrudniejsze zadanie, zjechać tutaj, walnąć w siano i przeżyć. A jeżeli nie trafimy, to oczywiście na dole mamy kręciołki, które nas zmiotą z planszy. Także jak zwykle na start leci maluch. Zobaczmy, czy, czy on doskoczy, chociaż, chociaż wątpię szczerze. Wziąłem go tylko dlatego, że zawsze biorę malucha. I jeszcze to jest chyba ten najgorszy maluch, także silnik już wybuchł. Jedziemy sto osiemdziesiąt kilometrów prawie, ale maluch, słuchajcie, no... To, to maluch, on, on nie doskoczy, to oczywiste. <laughs> Jeszcze jak się rozwalił, biedny. Także no, można powiedzieć, że malucha zmiotło z planszy i to dosłownie. Mamy teraz Teslę, mamy tutaj McLarena, mamy Porsche, mamy Hyundai'a jakiegoś sportowego, pierwszy raz go widzę. Mamy Matiza, mamy B M W M cztery i mamy motocykl, który no ma dwa koła, więc się wywalił po prostu, bo to jest BeamNG Drive i tutaj nasz kierowca nie jest zbyt... Prze- przepraszam? <laughs> Czy ja go zepsułem? Przepraszam cię, Stig. <laughs> Co on robi? Stig, Stig, żyjesz? Bo ogólnie <laughs> jesteś w motocyklu. Ale dobrze, <laughs> weźmy się za to, później Stiga ogarniemy. Zobaczmy, jak bardzo można wyskoczyć taką Teslą. Co jesteśmy w stanie z nią zrobić, bo jedziemy dwieście dziesięć i to jest prędkość chyba maksymalna, jaką można osiągnąć Teslą. I słuchajcie, Tesla przeszła przez te wszystkie kręciołki. E, czy ona to przeżyła bez problemu? Ej, ona ma wszystkie koła, nie? Czyli, czyli teoretycznie ona działa, nie? Ona, ona sobie jeździ. Okej, Tesla działa. Chyba będę musiał więcej tych kręciołków dodać po, po drodze. Okej, teraz już chyba nic nie przejedzie tutaj. Czas się zabrać do McLarena. I jedziemy. Zobaczmy, jak daleko i jak szybko on poleci. Kurczę, McLaren nie jest jakiś super szybki z górki. Jedziemy trzysta kilometrów na godzinę i... i prze-, przelecieliśmy wszystkie kręciołki, które postawiłem. <laughs> No ale McLaren tego nie przeżyje, nie ma żadnych szans. No silnik na... Ty, teraz już nie działa, bo jest pod wodą, ale działał przed chwilą. Nadal działa w sumie. O, już nie. Także sportowy samochód nie dał rady. Co prawda on jest jakiś zepsuty sportowy, bo jest słaby strasznie. No to zobaczcie, co się z nim stało w ogóle. Trójkąt się z niego zrobił. Pojedźmy teraz czymś, czego zbytnio nie lubię, czyli elektryczne Porsche. Tylko że ono jest tak szybkie! Ono jest tak szybkie, chociaż tutaj przy wyższej prędkości jest beznadziejne, więc też nie ma żadnych szans, żeby tym doskoczyć. Proszę bardzo, nawet elektryczne Porsche już Nie działa. Dobrze, Hyundai, nie zawiedź mnie, proszę cię. Włączę ci nawet tryb taki mega sportowy, bez E S P. Nie no, on ma prędkość maksymalną dwieście sześćdziesiąt. Co to ma być? Nie no, te samochody są beznadziejne, słuchajcie. I czemu? Jak on przeleciał między tym jeszcze idealnie? Super. Do skakania zero skilla, ale do omijania moich przeszkód to wszystkie przeskakują. Mam wrażenie, że będziemy musieli to zniżyć, bo to jest za wysoko. Poczekajcie, ulepszę tego Matiza na tyle, żeby był w stanie doskoczyć. Okej, to musi się teraz powieść, tak? To, to musi się powieść, jeszcze włączymy nitro, żeby nasz Matiz wybuchł. Ja sobie na manual przełączę. Tylko czemu on ma maksymalną prędkość do dwustu czterdziestu czterech? I nie da się nim zbytnio rozpędzić. No ale to Matiz, no. Co się dziwić. A tyle go ulepszałem, nie? Dobrze, teraz to jest chyba najszybszy samochód, jaki tutaj był. Uwaga, jedziemy nim. Jedziemy nim na maksa. Nieważne, że... O, silnik wybuchł. Dobra, to jednak nie jest najszybszy samochód w takim razie. <laughs> Co prawda najdalej chyba doleciał, ale... <laughs> Jednak przesadziłem z tym nitrem. Dobra, nie mam pojęcia, jak zmienić, żeby nie jechał maksymalnie dwieście sześćdziesiąt, także mam na to rozwiązanie. Proszę bardzo, teraz, teraz, teraz będzie się dało jechać dwieście sześćdziesiąt i ponad, także proszę bardzo. Czemu się zatrzymało? <laughs> Czemu się zatrzymało? Nie! Nie! Znowu! Zaraz się zdenerwuję, nie? <laughs> Za- Zaraz się zdenerwuję, dlaczego mogę tylko tyle jechać? Zaraz się zdenerwuję, dlaczego mogę tylko tyle jechać? Czemu mi automatycznie odłącza? Wiem, że jest blokada w tym samochodzie, ale jak ją zmienić? Nie da się. Także ten samochód, słuchajcie, się nie nadaje. Może chociaż Lambo będziemy tam w stanie doskoczyć. Proszę, proszę, Lambo, ty jesteś mega szybkie. Proszę, rozpędź się na tyle, żebym mógł tam na spokojnie doskoczyć i trafić. Trafić. Tra... Trafić. No. No to nie ma Lambo. <laughs> Teraz tym bardziej. Dobra. Motocykl. Motocykl, w tobie jest nadzieja, słuchaj. Stick to prowadzi, więc Stick powinien poprowadzić nas do zwycięstwa. Nie wiem, czemu ten motocykl w ogóle nie wydaje dźwięków żadnych. I czemu ty tak jedziesz? Co ty... A, super, super ci idzie. No jeszcze się rozpadł cały. Stig. <laughs> Dobrze, wiecie co, weźmy Dodge'a Demona, on chyba został jeszcze zupdate'owany. I serio, on jest mega szybki, szybszy niż Lambo. Zobaczmy, czy on będzie w stanie. Kurde, no znowu leci prosto na ścianę.
E, nie, nie będzie w stanie doskoczyć. Zobaczcie, jak on się pięknie składa. Ej, poważnie, to jest mega ciężkie. Zobaczmy, czy chociaż najszybsze Porsche będzie w stanie chociaż tam doskoczyć. Proszę, proszę, jesteś najszybsze. Chyba na torze nawet najszybsze. Powinieneś dać radę. Super. Nie no, to jest chyba jedyne wyjście, żeby tam doskoczyć, bo to jest przesada. Serio. Wiem, że w takim razie nawet Matizem bym doskoczył, ale no słuchajcie! Albo przeskoczył. <laughs> Jakie to jest szybkie teraz! Okej, powoli, powoli, żeby nie było zbyt szybko, bo to jest też przesada. Jedźmy takie spokojne trzysta sześćdziesiąt kilometrów na godzinę i teraz idealnie powinienem bezpiecznie wpaść w sianko i nic mi się nie sta... nie stanie. <laughs> No sianko tu nie pomogło zbytnio, bo nadal byśmy tego nie przeżyli. Znaczy słoma, bo zaraz będą się ludzie czepiać. Skrimi, to, to słoma, nie siano, okej? Ale przejdźmy teraz do tego, co miałem zrobić, czyli parę, że tak powiem, pierścieni. Mamy tutaj po pierwsze wyskocznię. Wyskakujemy z tej wyskoczni i musimy przelecieć idealnie przez te wszystkie ronda drogowe, które zabrałem stąd. <laughs> Bo nie mogłem znaleźć kółka wcześniej, nie wiem, czy to już mówiłem. I przeskoczyć tak mega idealnie tutaj i spaść, nie wiem, prosto na piasek albo do basenu. Także uwaga, będzie to ciężkie. Ulepszonego Porszaka zostawiam na koniec. Rozpędzamy się maluchem i uwaga, robimy to. Robimy to. Ja wam to mówię, że nawet ja to tak idealnie obliczyłem, że nawet maluch, nawet maluch to przejdzie. Patrzcie, patrzcie. Podskakujemy, proszę bardzo. Delikatnie podskakujemy oczywiście i lecimy prosto przez prawie wszystkie kółka. Ale przynajmniej teraz wiem, że ta wyskocznia wcale nie jest delikatna. Okej, teraz powinno być wszystko w jak najlepszym porządku. Uwaga, jedziemy. Proszę tylko, żeby nie rozwaliło mi Tesli przed tym, zanim tu wjadę. No Tesla też jest zbyt wolna do tego. Ale taki McLaren jest na przykład znacznie lżejszy i poleci dalej. Zobaczmy, czy to rzeczywiście tak działa, że mamy dwieście osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. No jednak nie wychodzi mi matma, jeżeli chodzi o wyskocznie i wszystkie koła. Dobra, obniżyłem delikatnie tą wyskocznię, żeby nie było aż tak wielkiego tego skoku. Zobaczmy, czy to coś zmieni. Czy, czy teraz McLaren nie doskoczy, czy teraz będzie znacznie Lepiej! Prawie! Zobaczcie, co się z nim stało, to jest straszne. Dobra, teraz już będzie idealnie, nie? Teraz, teraz będzie super, teraz będzie idealnie, sto procent i samochody wszystkie przeskakują. Wszystkie, nieważne jaki. Przeskakują wszystkie! Przez te ringi! No to prawie, pierścienie znaczy, nie ringi. Ej, ale przeskoczył. Nie, nieważne, że uderzył. Przeskoczył. No i całkowicie się rozwalił przy okazji. Może im walnę taką poduszkę tutaj miękką, żeby spadały delikatnie. Dobra, jeżeli się trafi dobrze tym samochodem, to rzeczywiście można na luzie przeżyć. Patrzcie, to jest... Stawiam swoje życie na szali, zobaczcie. Stawiam swoje życie na szali, my to przeskakujemy. Przeskakujemy! Idealnie! Umarłem? Okej, może, może nie powinienem stawiać swojego <laughs> życia na szali. No ale prawie było! Hyundaiem nam się powinno udać. Ile on ma prędkości maksymalnej? Chyba dwieście sześćdziesiąt i to jest chyba idealna prędkość, żeby tego nie przeskoczyć. Może chociaż Matizem nam się uda, nie? Mamy dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. To jest jego prędkość maksymalna, ale jest on mniejszy. Tam. Super. <laughs> Dobra, Lambo, proszę cię, zrób to. Teraz za wysoko! Nie! Co się z tym stało? Przecież ten samochód się spłaszczył tak mocno. Ale słuchajcie, Lambo jest to możliwe. Wystarczy jechać jakieś dwieście siedemdziesiąt i wtedy będzie idealnie, żeby to przeskoczyć. Uwaga, okej. Okej, jadę dwieście siedemdziesiąt pięć. Powinno być dobrze, żeby <laughs> przeskoczyć. No, prawie. Okej, udało się! Udało się teraz spaść na poduszkę. Po, poczekajcie. Jakby poduszkę tak lekko w tą stronę, lekko tu, okej. Jakby ktoś pytał, to F jedenaście się klika, okej. I teraz spadamy prawie idealnie na poduszkę. <laughs> Zobaczmy, co się stało w ogóle z tym samochodem. Ej! On dobrze wygląda! Prawie dobrze. <laughs> Z tej strony chociaż dobrze wygląda, chociaż trochę. No z tej już gorzej, ale jeździ. Słuchajcie, mamy tutaj parę samochodów. Mamy Malucha, mamy B M W, stare B M W, mamy Mustanga z V osiem, mamy autobus. Tutaj jakiegoś starego Mustanga mamy, ale mega szybkiego, bo już nim jeździłem sobie trochę. Mamy Lambo, Bulldozer oraz Duży samochód, po prostu. <laughs> Nie wiem, jak go nazwać, ale jest to duży samochód. I słuchajcie, ja tak sobie myślałem, co by zrobić na odcinku, żeby fajnie wyglądały zderzenia. I tak jakby nie zderzaliśmy się nigdy w najbardziej podstawową rzecz, czyli, czy, czyli ścianę, w sensie taką rozwalalną ścianę. I to działa mniej więcej jak ściana budynku. I chcę zobaczyć, przez ile takich ścian, oczywiście takich słabych ścian budynku, które nie są w ogóle zaklejone, bo one odpadają po prostu <laughs> tak łatwo, ale mimo wszystko zderzenie będzie bardzo podobne i zobaczymy, czy przy prędkości dwieście, trzysta, pięćset kilometrów na godzinę samochód ucierpi, przelatując przez to. Także proszę bardzo, zostawcie oczywiście subika i lajka, my lecimy prosto na ścianę maluchem. Mam nadzieję, że on się rozpędzi choć trochę. Oczywiście prędkość maksymalna to sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Uwaga, zobaczmy, co się stanie z takim maluchem przy uderzeniu. Ściana podskoczyła do góry, przebija się przez następne i się zatrzymał, nie? Ale maluch to maluch, maluch się nie poddaje, maluch działa, nie? Nic się nie zmieniło. Ale można śmiało powiedzieć, że doleciał do drugiej ściany, także serio dobrze mu poszło. Stare B M W powinno się znacznie szybciej rozpędzić niż taki maluch i znacznie szybciej powinno jechać. Zobaczymy, na co jest stać, ale słuchajcie, zbiera się. Mamy sto trzydzieści kilometrów na godzinę, szalona prędkość i nadal przyspiesza. To, to jest chyba dwa zero diesel. Nie, to chyba benzyna jest. I mamy dwieście kilometrów na godzinę. On serio daje radę, ten silnik. Zobaczmy, czy da sobie tak samo radę ze ścianą. <laughs> Zobaczmy, czy da radę tak samo, jak to fajnie wygląda, jak on się tak przebija przez to wszystko. To serio tak dobrze wygląda w tej grze. Te ściany są chyba najprzyjemniejsze w rozwalaniu w BeamNG. I słuchajcie, samochód jeszcze działa, co prawda nie jedzie do przodu, bo sobie wał rozwalił, ale mimo wszystko silnik się nie poddał. I dałoby się coś takiego przeżyć, o dziwo, nie? Bo zobaczcie, tu jest kierowca, co prawda zapewne taka cegła by skończyła na naszej twarzy, ale, ale teoretycznie by się dało przeżyć. Oj, zobaczcie, jak wskaźnik prędkości dobrze działa tutaj. <laughs> Paliwa też mamy bardzo dużo. Także B M W doleciało do trzeciej ściany, proszę bardzo, nie jest nam już potrzebne. Czas na coś szybszego, mamy czterysta konnego Mustanga i on powinien znacznie szybciej się rozpędzić. Mamy już dwieście kilometrów na godzinę i chyba walniemy przy jakiejś prędkości dwieście siedemdziesiąt, może osiemdziesiąt, może nawet dziewięćdziesiąt. Okej, tutaj trzeba konkretnie zwolnić czas. Zobaczmy, co się z takim Mustangiem stanie. Jak to super wygląda. Ej, to mi się nigdy nie znudzi, takie walnięcie w ścianę. No, ciężko by było to przeżyć. Co prawda Mustang nie trafił w kolejne ściany, ale go Co jest? No silnik już nie działa, bo to już była taka konkretna prędkość, że nic dziwnego, ale o dziwo serio, te samochody są jakieś wytrzymałe wszystkie. Chociaż to jest chyba tylne siedzenie, a tu, tu jest przednie, więc tak jakby głowa, tu jest kierownica, głowa by była tutaj, <laughs> więc no raczej można ustalić, że nie dało się tego przeżyć. Ale Mustang dotarł do czwartej ściany, nie? I mamy teraz autobus. Autobus jest wielki, autobus jest potężny i myślę, że jakby tak autobus wjechał w taki budynek, to by się nie skończyło zbyt dobrze dla budynku i dla ludzi w autobusie. Dlatego proszę bardzo, mamy zawrotną prędkość dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Czemu to jest maksymalna prędkość? Co jest? Czemu on jest taki powolny? Przecież autobusy osiągają normalnie, nie wiem, jakieś sto czterdzieści czy coś. Czemu on jedzie dziewięćdziesiąt? Okej, także zobaczymy, co się stanie przy dziewięćdziesięciu kilometrach. Co to było? Przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę. Czy autobus przebije się przez wszystkie ściany i chyba bez problemu nawet? Ej, bez kitu. O, on sobie prze-, przejechał przez wszystko, dosłownie wszystko i się zatrzymał. I jeszcze jechać może do przodu. No, p-, proszę bardzo. <laughs> Wyjechał sobie normalnie po takim uderzeniu. Także jakby szkło było z plastiku, który jest niezniszczalny, nikt by nie ucierpiał. Jedziemy teraz starym Mustangiem i jak dobrze myślę, to Mustangi starsze, ogólnie starsze samochody były słabsze, jeżeli chodzi o wytrzymałość. Dlatego przy trzystu dwudziestu pięciu kilometrach na godzinę to sprawdzimy. Czemu nie? Czemu nie? Wygięło już cały samochód! Co się dzieje z nim? Okej? Okej? Nawet się nie zatrzymał ten samochód, ale silniki były wytrzymałe z tego co widzę. Bez kitu, silnik działa, mimo, <laughs> mimo że walnął przy trzystu trzydziestu na godzinę w ścianę, silnik działa. Nie wiem, czy można to nazwać, żeby się dało to przeżyć, bo ciężko by było to przeżyć, ale no co, dać go do Polski, polski blacharz to zrobi, bezwypadkowy zabytek. Jeszcze go pomoczymy w wodzie troszkę, że taki niby po powodzi, no i w Polsce się wyczyści. Czy czemu te kamienie tańczą, o co chodzi? Fizyka w BeamNG Drive, bardzo zaawansowany symulator wypadków. <laughs> Kręcące się cegły. Także przybliżyłem buldożer, żeby nie jechać dziesięć minut do tego. Nie wiem, po co zwalniam czas. I buldożer jest w sumie od takiego burzenia ścian i on powinien tutaj zachować się najlepiej i bez problemu dać radę. Czy on utknął? Dobra, ale udało mu się wycofać, także zwracam honor. Ale jakby to powiedzieć, on nie potrafi popchnąć na zwykłym asfalcie paru cegieł. Utknął, po prostu utknął i praktycznie nie może się ruszyć. A tu znowu mamy okaz tańczących Cegieł. I to nie jedną, co tu się dzieje? Cegły ożywają. Zmutowane jakieś. Także buldożer nie nadaje się do burzenia ścian. Czas na coś większego. I nie dość, że to jest wielkie, to jeszcze osiąga wielkie prędkości. Przecież to jest szybsze niż Lambo. I uwaga, zobaczmy, jak będzie wyglądać wypadek czegoś takiego, gdy będzie przejeżdżać przez tyle ścian. Odpadło koło, a konkretniej zniknęło, okej? Wyparowało, można powiedzieć prawie. I czy samochód będzie nadal działać? To jest pytanie. Praktycznie nic się mu nie stało. No, takie zderzaki plastikowe odpadły, ale to jest nic. No i wszystkie koła praktycznie. Ale uwaga, działa! I to bez problemu. Także no, w sumie to było oczywiste, ale największy samochód wygrał. Także nachodzi pytanie, co się stanie, jeżeli walniemy takim samochodem jadącym tysiąc kilometrów na godzinę prawie, albo nawet będzie tyle, prosto w takie ściany. Zobaczcie, jak on szybko nadjeżdża, co się dzieje? Co się stało z nim? O kurde! On znika! Go zaraz nie będzie. Kwadrat się z niego zrobi. O, przynajmniej pobił swój rekord prędkości. Nie no, przecudownie. Także jakbyście się pytali, co się stanie, to to się stanie. Zróbmy teraz coś takiego, co nie, że ja sobie tutaj podjadę równo do Lambo. Czy, czy ono się zmieści pod ten samochód? Poczekajcie, czy ono się zmieści, serio? No, praktycznie się mieści, dalej nie będę jechać, bo jest rura wielka. Jeszcze dziwne dźwięki zaczął wydawać. I zrobimy wyścig prosto do tych ścian. Obstawiajcie, kto będzie pierwszy. Ja oczywiście będę jechać tym większym samochodem. Zobaczmy, kto będzie pierwszy na miejscu. Co te Lambo robi? Jedź prosto, ziomeczku. I zobaczymy, czy ten wielkolud je dogoni. No jedź, proszę cię. Ej, przyspieszył! Przyspieszył, dogania Lambo. Jedź, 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 jedź. Szybko, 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 szybko. Drugi bieg włączył, teraz jakiś szybszy jest. Ej, doganiamy Lambo! Doganiamy Lambo! Czekajcie, czy my je teraz przygnieciemy? <laughs> Przygnietliśmy Lambo całkowicie. No i teraz możemy jechać prosto do ścian razem z Lambo na podwoziu. Znaczy pod podwoziem, tylko właśnie mi zniszczyło coś i jechać do przodu się nie da. E, I ogólnie mieliśmy zrobić wyścig, kto pierwszy dojedzie do ścian, ale nikt nie dojechał do ścian. A Lambo jak się tutaj trzyma? Bo teoretycznie czy dałoby się przeżyć w tym Lambo? Dałoby się przeżyć w tym Lambo, ale jakby zabrać stąd ten samochód, to czy one będzie jechać?
Czemu ono nie może ruszyć? O, działa! Działa! Ono na czymś stoi po prostu niewidzialnym. To jest tutaj, czy to jest opona z tamtego samochodu wielkiego? Okej, a jak pozbyłem się teraz tej opony, to Lambo działa! A już chciałem resetować je kompletnie, zobaczcie. Lambo bez problemu dojedzie teraz do ściany. I nawet przebiło się przez dwie. Jakimś cudem. Ale to już wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam. Porsche was żegna. Pa, pa.